Tego boiska tutaj Grand Prix. Za chwilę kolejna, proszę Państwa, runda przed przede mną miernosy i kobietami w kategorii Open. I proszę Państwa, tutaj w tych pięknych, jaskrawych strojach sportowych to oczywiście grupa zawodowa Primus z numerem sto czwartym Bogumiła Matusiak i z numerem sto ósmym.
Także naprawdę bardzo ciekawa trasa, bardzo ciekawe miejsce. Dziękujemy panu prezydentowi, ojcu, ojcu, ojcowi yy, Przeorowi, także cieszymy się. Tak, jest to jedno z najcięższych kryteriów. Jeszcze tu nigdy nie wygrał zawodnik yy, słaby, zawsze wygrywali bardzo dobrzy zawodnicy. Pierwsze kryterium wygrał Zbyszek Piątek, nasz olimpijczyk. Yy, ostatnie dwa lata wygrał kolarz z D H L-u, autor yy, Robert Radosz. W tym roku startuje w grupie Action Unik.
Jeśli można, proszę Państwa, prosimy Pana Prezesa Polskiego Związku Kolarskiego, Pana Wojciecha Żołnierzyka. Pan minister, proszę Państwa, otrzymuje Pan Prezydent Jacek Tokarski, prezydent Jasnej Góry. Przypomnę w imieniu trzech kategorii zawodniczka. Czy Pan Prezes Jacek to jest na Związku Jasnej Góry? Więc proszę Państwa, przejdziemy troszkę bliżej.
Tą którą ma takie znajomości, że, że odpuszcza wszystkie grzechy w dniu dzisiejszym. Ale tak, tak ważne, chciałbym Wam życzyć dzisiaj udanego treningu na stosunkowo ciężkiej trasie, bo jesteśmy na początku sezonu, żebyście mogli się wprowadzić. Organizatorom chciałem podziękować za to, że co roku ten wyścig organizują i co roku jest on coraz lepszy. Władzom także chciałem podziękować za to, że przyjmują co
Oczywiście gratulacje jeszcze dla Pana Prezydenta, Pana Jacka Górczewskiego. Jeśli mogę, teraz proszę tutaj o zabranie jeszcze głosu Pana Jaśmina.
Żeby Paweł wrócił do Mateusza. Tadeusz Długowieczny. Również zachęca ten trener, abyśmy przebywali życie wieczne. A ta cisza, która wydawała się pośpiechu w górę do swojej pracy za światu, Jan aby myślał o tym być radością również wśród Zapraszam Was błogosławieństwa, abyście wrócili do domu odnowieni również w pięknym zawodowej. Za chwilę zawodnikom, kolarzom i kibicom życzymy wesołych świętów.
Dziękujemy Państwa za materiał i bardzo proszę, aby oczywiście tutaj głos zabrał kolarz miasta, pan prezydent prezydent Jacek Kochanski.
Cisza, panowie!
Wielka, wielka to radość, wielka duma dla nas Częstochowian, że najlepsi polscy kolarze przyjęli zaproszenie. Przyjęli zaproszenie i zechcieli przyjechać na ten wspaniały wyścig do nas, do Częstochowy, do serca Polski, serca Częstochowy. Tutaj ten wyścig ma to do siebie, że jest, chociaż jest wyjątkowo trudny, to każdy, kto raz w nim wystartuje, wraca za rok z powrotem. Życzę wszystkim, aby ten wyścig był.
Oczywiście start honorowy, przypominam, że tutaj mamy dwie flagi, które po wzniesieniu oczywiście spowodują, że nastąpi start olimpi. Proszę Państwa, cała czołówka krajowa przyjechała tutaj do Częstochowy. Przypomnę, startem honorowym ojciec świętowy. Przypominam, walczymy o puchary Przeoła Jasnej Góry, oczywiście prezydent Jacek Kotarski. Również walka jest o puchar prezydenta miasta Częstochowy, a więc już za chwilę, proszę Państwa, ostra, ostra na pewno, proszę Państwa, będzie walka, ale myślę, że spokojnie tutaj zawodnicy wrócą. I proszę Państwa, nastąpił start. Nastąpił start. Oczywiście kolarzy, proszę Państwa, setka kolarzy, ponad setka kolarzy przyjechała, proszę Państwa, do Częstochowy. Ponad setka kolarzy w Częstochowie. Proszę Państwa. I również, proszę Państwa, zawodnika Belturu. Spróbuję tutaj szybko poszukać Marcina Bartolewskiego na liście startowej. Marcin Bartolewski. I proszę Państwa, to oczywiście czterech zawodników punktowało. No i troszkę zmiany, troszkę zmiany, całkiem inny układ tych dużych punktów, proszę Państwa, na początku tematek, ale teraz jednak kto inny zdobywa te punkty. A to oczywiście cały czas, proszę Państwa, ciągły również doping kibiców.
Oczywiście gratulacje. Przypomnę, pan Janusz Pasz, kierownik Departamentu Sportu w Urzędzie w Częstochowie i oczywiście dyrektor tego wyścigu Grzegorz Grenkiewicz. To jest sylwetka rozpoznawalna w Częstochowie. Tak, tylko mamy jeszcze drugiej zawodniczki, gdzieś mamy Lubeczka nam jeszcze druga. Przekazuję. dwadzieścia. K S Kraków Wdowiak, W K K Wrocław. Miejsce drugie Paweł Franczak. Oczywiście ręce uniesione w górę, w geście triumfu. Wspaniała walka i wspaniały objazd, proszę Państwa, około, jak mówię, trzynastu okrążeń samotnej walki Tomka Lisowicza tutaj na dzisiejszym kryterium i oczywiście odwalczą o miejsce drugie. A kto, proszę Państwa, zakończy to na miejscu drugim? Numer czterdzieści sześć, proszę Państwa.
A że, że jechał do końca, toście go sklasyfikowali? No właśnie.
Nie, nie wiem, ja to my tam, wy jesteście sędziami.
Nic nie robię.
Ewentualnie, nie, idziemy, zrobimy klasyfikację.
Ale gdzie zabrałeś? Panowie seniorów możemy de dekorować bardzo ładnie.
Dawaj, bierzemy seniorów, bo to już nie ma czasu.
Dekory po światlu.
Jedziemy, tak jest, nie, panowie, dawajcie, bo to tutaj czekają wszyscy, kamery czekają, dawajcie, jedziemy.
Kamery nie zbiorą, będziemy musieli świecić.
Panie Zygmuncie, idziemy. Idziemy. Już nie tak za długo. Zawodników tylko teraz dawać. Wołaj zawodników, gdzie on jest? Wołaj zawodników. Mów cały czas, dwie minuty.
Przygotowani, ponieważ za mniej więcej dwadzieścia minut rozpoczynamy dekorację.
Dwie minuty.
Oczywiście
Ten do tego pucharu numer dwadzieścia jeden, tak.
Jest, Martyniak, Martyniak.
Czy to wy będziecie wręczać?
On drugie miejsce, drugie miejsce zajął na tym, drugie miejsce, pan niech wręczy. A kto ten puchar dał?
To, ponieważ wnuczka, która brała udział w sztafecie pięć razy trzydzieści jeden metrów,
Kto ten puchar ufundował? Gdzie on jest, ten człowiek?
z białym taki, z rowerzystą.
Bardzo proszę, aby już zawodnicy byli przygotowani.
Jako Katolickie Stowarzyszenie Kół Sportowych to jest.
Dobra, przyjdźcie, przy, niech ktoś przyjdzie ten puchar wręczyć.
No. Dobra.
Jest grupa Intel na miejscu drugim w dzisiejszym kryterium Sebastian Martyniak, Mapa Map. A proszę Państwa, najlepszym w dzisiejszym wyścigu okazał się Tomasz Lisowicz, grupa C C C Polska. Bardzo proszę, aby już panowie zajęli Zajęli miejsce na podium. Oczywiście bardzo proszę pana prezesa Polskiego Związku, pana Wojciecha Walkiewicza, prezydenta Częstochowy, pana Jacka Bednarskiego. Również proszę e, ojca Nikodema. Mamy już całą dziesiątkę i proszę uprzejmie z rąk, proszę państwa, ojca Nikodema, oczywiście puchary. Widzę, że Tomasz z córką, również pan Janusz Paść. Proszę państwa, kryterium uliczne i to oczywiście najlepsza dziesiątka, jeśli chodzi o kryterium, przypomnę, bardziej kryterium uliczne. I oczywiście jeszcze gratulacje dla wszystkich zawodników z rąk pana prezesa Wojciecha Wojtkiewicza, gratulacje od ojca Nikodema, gratulacje od prezydenta Jacka Bednarskiego i również koperty, które wręcza dyrektor wyścigu Grzegorz Gronkiewicz. No i oczywiście jeszcze, proszę Państwa, się ojcze Nikodemie, bardzo proszę do zdjęcia jeszcze, jeśli można, panie prezesie, ojcze Nikodemie, prosimy jeszcze ustawić się do zdjęcia pamiątkowego. Jeszcze czekamy na Marcina Sapę. Marcin Sapa. Jeszcze potrzebujemy Dawida Krupę. Dawid Krupa, jest już Dawid Krupa. Bardzo proszę tutaj. Oczywiście teraz możliwość, proszę Państwa, dla fotoreporterów, dla prasy, oczywiście również telewizja. Panie prezydencie, również proszę ustawić się tutaj przy zawodnikach. Przypominam Państwu, to oczywiście najlepsza dziesiątka, jeśli chodzi o kryterium, o kryterium tutaj Grand Prix Jasnej Góry. Jeszcze, jeszcze, jeszcze proszę, proszę Państwa, działają. Bardzo proszę jeszcze na zielonego Krupę. I proszę Państwa, ogromne brawa dla najlepszej dziesiątki elity dzisiejszego wyścigu. Ogromne brawa. Ja oczywiście dziękuję Panu. I proszę Państwa, jeszcze tylko nagrodzimy piątkę zawodników, ci, którzy byli najlepsi na mecie. A więc na mecie, proszę Państwa, miejsce piąte zajął Krzysztof Jeżewski.
Grupa C C C Polsat. Przypominam, teraz jeszcze tylko nagrodzenie piątki najlepszych na mecie. Miejsce piąte Krzysztof Jeżewski, Polsat. Miejsce czwarte Kazimierz Stapień, D H L Autor. Miejsce trzecie Radosław Romanik, D H L. Już tam będą za chwilę podane. Oczywiście z rąk, proszę Państwa, pana Jacka Rybickiego. Puchar dla Tomasza Lisowicza. Również, proszę Państwa, oczywiście rower. A więc troszkę, proszę Państwa, nagród, nagród zabierze ze sobą Tomasz Lisowicz. Przypomnę, to jest, proszę Państwa, meta. Najlepsza piątka, która była oczywiście na mecie. Oczywiście, panie prezydencie, bardzo proszę jeszcze do zdjęcia, bliżej, bliżej, bo tu jeszcze będzie jeden rower.
Pan Martyniuk, dwadzieścia jeden, puchar dla pana jeszcze będzie.
Panie prezydencie, bliżej, panie burmistrzu, proszę.
Na trzydziestym pierwszym kilometrze był pan pierwszy. Jest takie hasło, tu płytka.
Wyżej troszkę tutaj pan rowerek.
No, podejdziemy jeszcze, no.
Zmieścimy do tego. Bardzo proszę jeszcze pamiątkowo. Proszę Państwa, zdjęcia. Przypominam, jest to najlepsza, proszę Państwa, tutaj Sebastianowi. Tam proszę Sebastianie do zdjęcia. Przypominam, rower metrowy trzydzieści jeden tysięcy niżej, proszę Państwa, i to jest właśnie też to jeszcze ufundowane specjalnie dla Sebastiana Martyniaka, grupa Mapa Map. Proszę ogromne brawa. Proszę Państwa, i tak już krótko ten wyścig dobiega końca, choć jeszcze koledzy Grześku, czy panowie dyrektorzy sportowi, jeden już jest, ale jeszcze brakuje mi.
No możemy iść.
Zbigniew Szczepkowski jest, Andrzej Domin. Andrzej Domin i kto jeszcze?
Tak samo serdecznie zapraszamy.
Jeszcze dyrektorzy grup sportowych. Oczywiście zapraszam na podium, tak jest. Albo z boku może. Proszę uprzejmie, jeszcze tylko Andrzej Domin, tak? Ale tutaj jeszcze, proszę Państwa, specjalne pamiątki dla grup zawodowych. Przypomnę, Zbigniew Szczepkowski, Andrzej Domin
Lubię, lubię biegać, biegać.
i Marek Leśniewski. Myślę, że tych panów chyba nie trzeba bliżej przedstawiać. Andrzej Domin gdzieś tam po prostu nam zniknął, zajmuje się już ekipą swoją, ale chyba już jest.